Powroty i patrzcie, tu ktoś palił. Po prostu ktoś zapalił coś, rzucił i się spaliło tam. Aż do tej sosny tam co leży. Tak jest spalone. I no tu las. Fajny. Tam w oddali, tam mega daleko, daleko, daleko jest mój brat. Jak ktoś go zauważył, to niech wpisze w komentarzach, jak go ktoś widzi. Dobra, pokażę. Tam ognisko robione. Tam w lesie się nawet paliło. Tam w lesie się paliło nawet. Nawet w lesie się paliło. Tam nie będę podchodził, tam błoto. Ja jestem z psem, boję się, żeby pies mi się nie zapadł wtedy we wodzie. Tu się paliło, wszędzie się paliło po prostu. Nie umiem dowierzyć, że ktoś podpalił, podpalił łąkę, a to dosła do, tam dosła. Tu się paliło. Tu go, tam ktoś palił kiedyś drzewo, ale zdążyłem ugasić. Nie ja, tylko ten chłop zaczął, zdążył ugasić, ale przy tym byłem. Tutaj się paliło. Dobra, cześć, na razie. Obserwujcie mnie na Facebooku. No, cześć.